Siemka wszystkim, z tej strony Mikołaj. Zapraszam Was na 13. odcinek serii pytań i odpowiedzi. Dzisiaj ze mną jest cała rodzina Wilczykowskich.
Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry, moi drodzy.
Cześć kochani.
Siemka.
Witajcie.
A więc nie traćmy czasu. Zacznijmy odpowiadać na pytania. Ginder Niejadek pyta. Pierwsze, pytanie do Pauliny, jaki masz model Motoroli? Drugie, pytanie do Jakuba, kiedy będziesz miał 17 lat? Trzeci, pytanie do Aleksandry, jaki masz model Samsunga?
Pierwsze. Motorola Moto E20.
Drugie, za tydzień.
Trzeci Samsung Galaxy S23 Ultra.
Mati Serager pyta. Pierwsze, jaka jest twoja ulubiona gra? Drugie, jakie jest twoje ulubione miasto w Polsce? Trzeci, twój ulubiony przedmiot. Czwarty, pytanie do Barbary i Radosława, macie pracę? Jeśli tak, to gdzie pracujecie? Pierwsze, moja ulubiona gra to Worms MD. Drugie, moje ulubione miasto to oczywiście Warszawa. Trzeci, mój ulubiony przedmiot to historia.
Czwarty. Ja pracuję w salonie fryzjerskiej.
A ja pracuję w supermarkecie.
Kolejowy Alex pyta. Pierwsze, pytanie do Barbary i Radosława, gdzie się poznaliście? Drugie, pytanie do Barbary i Radosława, czy poznacie mroczną tajemnicę Pauliny? Trzeci, pytanie do Barbary, jakie są twoje zainteresowania?
Pierwsze. Poznaliśmy się w szkole podstawowej.
Tak, poznaliśmy się w szkole podstawowej.
Drugie. Jeszcze nie, ale już niedługo.
Właśnie, jeszcze nie teraz, ale już niedługo.
Trzeci. Moje zainteresowania to zajmowanie się dziećmi, sprzątanie w domu, utrzymywanie domu i spędzanie czasu z dziećmi.
Snikersa Jackson pyta. Pierwsze, grasz Super Bear Adventure. Drugie, pytanie do Pauliny, też mam Motorolę i lubię angielski. Pierwsze, jeszcze w to nie grałem, ale w to zagram.
Drugie. No to bardzo się cieszę, że też masz Motorolę tak jak ja i że lubisz angielski.
Wojtek Prusecki pyta. Pierwsze, masz Instagrama. Drugie, chodzisz jakieś wcześniejsze spacery. Pierwsze, jeszcze nie mam Instagrama. Drugie, czasami chodzę na wcześniejsze spacery razem z rodzinką. Marta Formela pyta, do której klasy chodzisz? Chodzę do klasy czwartej liceum C. Halina Skoczyńska pyta. Pierwsze, czy Paulina i Oskar jest starsza siostra dorosły zostać umrzenie pochowanie na grobie w 23 lata? Drugie, czy Jakub ma taty i Aleksander ma mamie zostać w ciążego od brat ma tata, a siostra jest mama? Trzeci, czy Barbara jest babcią, a Radosław jest dziadkiem? Pierwsze i dwa. Te pytania nie rozumiem, bo tu są błędy ortograficzne, więc te pomijam.
Trzeci, nie, Barbara nie jest babcią, tylko matką. A Radosław nie jest dziadkiem, tylko ojcem. To są wszystkie pytania, które na nie odpowiedziałem. Zanim odcinek się skończy, chciałem życzyć Matiemu Seragera wszystkiego najlepszego z okazji jego urodzin. Mati przede wszystkim dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności i dobrego dnia. Mam nadzieję, że spędziłeś dobre urodziny. Dziękuję za obejrzenie. Macie więcej pytań? Zadajcie je w komentarzach. Macie czas do 8 kwietnia. Kochani, już się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym filmiku. Trzymajcie się.